Wybieg ze stacji.
No zjechał tu ze stacji.
Dwóch tam jest. Jeden leży. Ja też leżę. Biegnie. Drugi będzie jeszcze. Podniesiony.
Ej, już mnie zabił.
No to padamy. To dziwne, że od razu nie padliśmy.
A, ja mam defibrylator.
No to używaj.
No, ale nie wiem, czy zdążę. Szybko, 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 szybko. Powalony?
A drugi jest po twojej lewej. Idealnie.
Powalony?
Tylko mnie już nie podniesiesz, więc idź po auto i...
Czekaj.
O, nie, nie podniesiesz, koniec.
A. No ja też zginąłem.
A, to ciekawe. A, bo tobie też się
No, poza strefą gry.